A to kolejny film z typu interesy w Hiszpanii, w Gandii. Jesteśmy w piekarni, lokal, który ma koncesję bezterminową na piekarnię, dobrze prosperującą. Jestem w stanie wykazać dokumentację. To jest osobny temat do rozmowy przez, przez telefon lub bezpośrednio. I tu będziemy mówili o tak zwanym odstępnym, gdybyśmy mówili po polsku. Czyli mamy lokal, który jest piekarnią. U góry te pomieszczenia, które pokazałem, w których może mieszkać pracownik lub ten, kto tu będzie inwestował. Jest to mieszkanie z punktu widzenia mieszkania jest nieoficjalne, ale spokojnie można mieszkać. Mamy powierzchnię magazynową. Wszystko ma licencję, koncesję na piekarnię. W tym odstępnym właśnie jest to, że jest już licencja bezterminowa, wysokiej klasy piec, wszystko, całe wyposażenie, lady i jest też część sklepowa. Lokal nie jest długo, a już ma bardzo dobre osiągnięcia i można to rozwinąć, ponieważ obecny właściciel, który tutaj piecze, ma tylko część produktów, a można by wprowadzić polskie ciasta, polskie słodycze, cała masa, która zwiększyłaby nawet obroty kilkukrotnie. Także bardzo zachęcam do tego. Teraz wyjdę na ulicę, pokażę jeszcze ten lokal z zewnątrz. Jesteśmy w samym centrum Gandii. Tu Paseo Germanias, tam policja. I tutaj jest ten lokal. I uwaga, to co ważne, właściwie najważniejsze. Odstępne piętnaście tysięcy euro i czynsz miesięczny pięćset pięćdziesiąt euro. Uważam to za bardzo ciekawą rzecz dla kogoś, kto pragnął być w Hiszpanii, a daj Boże jeszcze jest piekarzem. To jego marzenia w tej chwili się spełnią. Czekam na kontakt pedro sześć osiem małpa tlen kropka p l lub dzwońcie plus trzydzieści cztery sześć trzy cztery osiemset dwa czterysta dziesięć. Bardzo ciekawa oferta, wszystko jest do dogadania, ale to już raczej indywidualnie. Pozdrawiam.